Geline i Denis poznali się na humorystycznym koncercie. Tak się złożyło, że siedzieli obok siebie. A gdy występujący zaczęli zachęcać widzów do udziału w przedstawieniu, to oni oboje się zgłosili i zostali zaproszeni na scenę. Adrenalinę miało się w krwi aż do bólu, bo występować przed tłumem widzów, nie mając żadnego doświadczenia, to straszne, ale jednocześnie niesamowicie ciekawe. Po koncercie Denis zapytał Galinę, czy jest sama. A gdy dowiedział się, że przyszła bez towarzystwa, zaproponował, że ją odprowadzi. Podczas poznawania się okazało się, że mają wiele wspólnych zainteresowań i wymienili się numerami telefonów. Denis zadzwonił już następnego dnia i zaproponował spotkanie. Galinie bardzo się on spodobał i nie miała powodów, by odmawiać. Niemal na pierwszej randce Denis wyznał, że ożenił się za młodu, ale potem zrozumiał, że to nie ta kobieta dla niego i się z nią rozwiódł. Płacę jej wysokie alimenty, a ona nawet nie pozwala mi widywać się z synem, skarżył się Denis. A Geline tylko ze współczuciem kiwała głową i mówiła mu, że nie rozumie takich kobiet. Dlaczego tak się zachowują? Jeśli nie chcą, żeby ojciec kontaktował się z dzieckiem, to niesprawiedliwe brać od niego alimenty. Czy nie próbował się zwrócić do sądu? Może by to pomogło? W końcu mogą przyznać mu prawo do spotkań z synem. Nie, jaki tam sąd? Machnął ręką Denis. Ona ma tam znajomą. Ogólnie wszystko załatwia się przez znajomości, więc nic mi nie wyjdzie. Już się pogodziłem z tym losem. Przyjąłem fakt, że syn nie będzie znał swojego ojca. Geline ciężko westchnęła. Naprawdę nie mogła zrozumieć, dlaczego kobiety tak się zachowują. I poczuła żal do Denisa. Fakt, że był już żonaty i ma syna, wcale jej nie odstraszał, bo mężczyzna bardzo jej się podobał. Już po kilku miesiącach Denis przeprowadził się do swojej ukochanej. Ich relacja rozwijała się szybko i okres miodowego miesiąca trwał bardzo krótko. Geline zaczęła myśleć, że to właśnie ten mężczyzna, na którego czekała całe życie. Nigdy wcześniej nie była z nikim tak szczęśliwa. Ich miłość przypominała coś niezwykłego, pełnego magii i tajemniczości. Nikt chyba nie umiał tak pięknie zalecać się do kobiety i składać jej komplementów, które poruszały duszę. Pewnego dnia, spacerując po parku, Denis i Geline napotkali jego byłą żonę. Tamara prowadziła za rękę chłopca w wieku około siedmiu lat. Podeszła prosto do nich, a Denis nie zdążył odciągnąć Galiny. Idzie, piękny, uśmiecha się. Znalazł kolejną głupią. Od razu zaczęła oskarżać byłego męża Tamara. A dziecku nie planujesz pomóc finansowo? U nas właśnie zaczęły się kursy, trzeba się rozwijać. I lody chce, prawda, Ilusza? Chłopiec tylko skinął głową.
Opuścił wzrok i wbił spojrzenie w ziemię. Wstydził się, a jego matka zachowywała się, jakby miała to w nosie, przez co wzbudzała negatywne nastawienie. Geline już chciała wstawić się za swojego mężczyznę. Ogarnęło ją silne poczucie niesprawiedliwości. Denisowi udawało się płacić alimenty, a Tamara nawet nie pozwalała mu widywać się z synem. Chodźmy stąd, syknął Denis, chwycił Galinę mocno za nadgarstek i pociągnął ją ze sobą. Wspieraj go, no dawaj. Tylko popatrz, jak będziesz śpiewać, kiedy i ciebie z dzieckiem porzuci, będziesz smarki na pieść ocierać. Geline chciała się zatrzymać i powiedzieć kobiecie, co o niej myśli. Ale Denis nie pozwolił jej na to. Ciągnąc ją ze sobą. Daj spokój, ona tego nie warta, powiedział, starając się uspokoić oddech, gdy oddalili się na przyzwoitą odległość od byłej żony. Nie warto, bo ona bezczelnie oskarża cię, że nie pomagasz, a ty płacisz takie wysokie alimenty. Czyżby jej było mało? A ten chłopiec, widziałaś jego spojrzenie. On w ogóle nie zna swojego ojca. Zrobiło mi się tak smutno z tego powodu. Nie martw się, mały jak podrośnie, to znajdziemy sposób, żeby się z nim kontaktować. Na razie tak to wygląda. Widziałaś, jaka ona jest głupia. Teraz z nią w żaden sposób nie możemy się dogadać. Rozumiesz, Geline tylko skinęła głową. Tydzień po tej przypadkowej konfrontacji z byłą żoną Denisa. Geline trzymała w rękach test ciążowy z dwoma wyraźnymi paskami. Denis ucieszył się i powiedział, że jest niesamowicie szczęśliwy, bo teraz będzie miał dziecko, o które będzie mógł się troszczyć. Zaproponował Galinie ślub, ale trochę później, żeby zdążyć nieco zaoszczędzić na wesele, choć niekoniecznie z rozmachem. Lepszej reakcji nie można było oczekiwać. Geline promieniała ze szczęścia. Wydawało jej się, że to sam los podarował jej spotkanie z Denisem. Byli sobie przeznaczeni, minęły cztery i pół miesiąca. Ciąża przebiegała dobrze. Denis zaczął jednak częściej zostawać dłużej w pracy. Mówił, że bierze dodatkowe godziny, by zarobić na ślub, ale Galinie nie był on potrzebny, bo bardzo tęskniła za ukochanym. Pewnego dnia Denis wrócił do domu rozczarowany. Chwycił się za głowę i zaczął chodzić tam i z powrotem. Denis, co się z tobą dzieje? Nie wytrzymała Geline. Wiedział przecież, że nie może się denerwować, a on ciągnął i nie dzielił się tym, co się stało, a Geline się denerwowała. Wydawało jej się, że stało się coś strasznego. Złe przeczucie jej nie opuszczało. Nie przejmuj się, to moje problemy, jakoś sobie poradzę, wymusił zmęczony uśmiech mężczyzna. Twoje problemy to moje problemy, opowiadaj, bo nie daruję ci, pokręciła głową Gelinę. Okazało się, Że syn ma problemy ze zdrowiem. Dzisiaj zadzwoniła Toma, płacze, mówi, że na pilną operację potrzeba siedemset tysięcy. Nie mam pojęcia, skąd mam wziąć taką sumę. Próbowałem złożyć wniosek o kredyt, ale od razu go odrzucili. No tak, przecież mówiłem ci, że z winy banku miałem opóźnienie w spłacie. I teraz mam zrujnowaną historię kredytową. Geline zaczęła nerwowo bawić się palcami. Przez ciążę stała się zbyt sentymentalna w stosunku do dzieci. Możliwe, że działał tu instynkt macierzyński, ale nie mogła spokojnie przejść obok puszek na zbiórkę na leczenie dzieci. Choć trochę, ale zawsze wrzucała do nich. A tu przecież nie obcy dzieciak. Tylko syn jej ukochanego mężczyzny. Denisie, nie martw się, mieliśmy odłożone na ślub, weźmy z tego, zaproponowała. Z tego. No tam jest mniej niż dwieście, to nie wchodzi w grę. A Tamara nie może dostać kredytu. Albo zwrócić się do jakichś specjalnych funduszy, nie dawała za wygraną Gelinę, ona nie może, nie ma oficjalnej pracy. A fundusze to za długo. W takiej sytuacji każdy dzień jest ważny. Zanim zdążysz zebrać wszystkie dokumenty, będzie już za późno, no to spróbuję sama wziąć kredyt. Jeszcze nie poszłam na urlop macierzyński, a brzuszek mi się jakoś specjalnie nie uwydatnia, szczególnie jak założę luźny sweter. Ty byś mogła, w oczach Denisa pojawił się wdzięczny wzrok. Oczywiście, spróbujmy. Już po trzech dniach Geline otrzymała sześćset tysięcy i przekazała pieniądze Denisowi. Gdy następnego dnia wróciła z pracy, była w szoku. Denisa nie było w mieszkaniu, a wraz z nim zniknęły jego rzeczy i biżuteria Galiny. Zabrał wszystko i uciekł. To było oczywiste. Podbrzusze zaczęło ją boleć z nagłego bólu. Jedyne, co zdołała zrobić kobieta, to wezwać karetkę i otworzyć drzwi, aby lekarz mógł wejść. Nie pamiętała, co działo się dalej. Ocknęła się dopiero w szpitalnej sali. Oczy piekły od suchości, jakby wypłakała wszystkie łzy. Ręka natychmiast powędrowała na brzuch, który pozostał na miejscu. Pierwszym pytaniem lekarza było: czy wszystko w porządku z dzieckiem? I zapewnił, że maluch nie ucierpiał. Ale teraz będzie musiała leżeć na obserwacji przez kilka tygodni i przejść kurację kroplówkową. Gdy lekarz wyszedł, Geline rozpłakała się. Denis ją oszukał, zostawił ciężarną bez pieniędzy i uciekł. A teraz nie wiedziała, co ma robić. Przecież nie miała nikogo. Nikt nie pomógłby jej z dzieckiem i długami. A czy ona sama da radę? A po kilku dniach wieczorem do sali weszła salowa. I Geline od razu rozpoznała w niej Tamarę. Serce ścisnęło się jej. Oj, jakie to towarzystwo. Dobrze, że się spotkałyśmy. Przykro mi oczywiście, że trafiłaś do szpitala. Ale przynajmniej mogę przekazać temu łajdakowi.
Jeśli nie zacznie płacić alimentów, oddam go na policję. Masz mu to przekazać. Nikomu nic nie powiem, szlochała Geline. Zrozumiała, że operacja dziecka nie była w ogóle potrzebna. I Denis ją po prostu oszukał, opowiadając Tamarze o wszystkim, która usiadła obok i zaczęła zadawać prowokujące pytania. Geline dowiedziała się, że i jej Denisa tak samo porzucił. Uciekł do jakiejś swojej szefowej dla pieniędzy i zostawił ją samą z dzieckiem. Dlatego musiała harować na dwóch etatach i chwytać się każdej dodatkowej pracy, gdy tylko się nadarzyła okazja. Teraz Geline rozumiała, że Denis zręcznie ją oszukiwał. Udawał kochającego mężczyznę, aby potem zmusić ją do wzięcia tych przeklętych pieniędzy w długi. Mężczyzna nie chciał nawiązać kontaktu. Jego telefon cały czas był poza zasięgiem. I Geline wiedziała, że on nawet nie planuje wracać. Bo gdzie go szukać, nie miała pojęcia. Bo sam przyznawał się, że po rozwodzie z żoną kupił sobie zameldowanie i co roku płaci, aby go nie wypisali i nie zwolnili z pracy. Ona proponowała mu zameldowanie u siebie, ale mówił, że na razie jest za wcześnie. Że po ślubie na pewno to zrobi. A teraz nawet ślubu już nie będzie. A wszystkie pieniądze, z których większość odkładała Geline, zabrał ze sobą. Podczas gdy Geline leżała w szpitalu, Tamara odwiedzała ją w trakcie swoich zmian i nawet przynosiła owoce. I kobiecie było wstyd, że uwierzyła Denisowi, uważając jego byłą żonę za złego człowieka. Po wypisaniu z szpitala w jej głowie pojawiło się wiele pytań. Głównym było jedno, co ma teraz robić z dzieckiem? Jak sobie poradzi? Czy udźwignie wychowanie malucha? Skoro teraz będzie musiała dźwigać ciężar kredytu, spacerując kiedyś po centrum handlowym, Geline zauważyła Tamarę. Siedziała ona za ladą dziecięcego placu zabaw i obserwowała swojego synka. Geline chciała przejść obok, ale kobieta ją zauważyła i zawołała. Jak się czujesz, współtowarzyszko niedoli? Zapytała troskliwym głosem. Szczerze mówiąc, nie wiem. Wewnątrz jest jakaś pustka. Tak bardzo chciałam tego dziecka, ale teraz nawet nie wiem, co robić. Muszę jakoś spłacić ten dług. A jak będę go spłacać na urlopie macierzyńskim, jeszcze żyć z dzieckiem, rozumiem. Myślisz, żeby zostawić lub zrezygnować z malucha? Popatrz na mojego i zdecyduj, co robić. Mężczyźni to rzecz nietrwała. Zniknął i tyle. A dziecko, ono jest moim życiem, rozumiesz? Geline szlochała. Nigdy by nie pomyślała, że będzie siedzieć z byłą żoną swojego ukochanego i tak szczerze rozmawiać.
W garażu mam samochód tego drania. Udało mi się go dostać przy rozwodzie. Myślałam, że z czasem uda mi się przejąć prawo jazdy i nie sprzedawałam go. Ale skoro sprawa jest taka, to ty dałaś pieniądze na operację mojego dziecka. Choć to on wszystko zmyślił, to ty masz dobre serce. Chcę się zrewanżować. Sprzedam samochód i pomogę ci spłacić kredyt. A los tego drania sam go ukarze. Geline rozpłakała się, pomoc nadeszła z miejsca, z którego Geline nigdy się jej nie spodziewała. Dwa lata później Galinie dostarczono list z zakładu karnego o zaostrzonym rygorze. Włączyła córce bajki, otworzyła kopertę w kuchni i wyjęła list. Droga moja Galeczko. Wybacz mi, opętał mnie diabeł. Geline nie przeczytała całości i spojrzała na koniec listu. Wyślij mi, proszę, trochę pieniędzy na papierosy i przybory do golenia. Z jej ust wyrwał się nerwowy śmiech. Geline wzięła telefon i wybrała numer Tamary. A ja właśnie chciałam do ciebie zadzwonić, powiedziała Tamara jako pierwsza. Też dostałaś pozdrowienia z więzienia. No tak, za oszustwo na dużą skalę go wsadzili i nie tylko. Mówiłam, że los go ukarze, a to diabeł go opętał. Ciekawe, czy się nie znudził już pisaniem tych samych rzeczy. Obie kobiety zaśmiały się. Przyjedźcie z Ilusią na herbatę do nas. Tania już za braciszkiem tęskni, powiedziała Geline. Patrząc przez okno. Wcześniej czy później bumerang wraca do nadawcy.